Dziś testujemy najtańszy oraz najdroższy makijaż studniówkowy w Warszawie. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu i zobaczcie, jaki tu jest cudowny zwierzak. To jest mój wymarzony pies. Cześć, jak się bawi?
Louis.
Louis.
<laughs> Nie witam.
O Boże, a ile ma lat?
Młody jest, będzie miał dwa lata w kwietniu.
Boże, ale to duży, myślałam, że są mniejsze faktycznie, ale zobacz, jaki słodziak, no proszę. Namawiam Kubę od dłuższego czasu na kawaliera, ale nie wiem, czy się zgodzi. Boże, jakie cudo. I w ten oto magiczny sposób przenosimy się do pierwszego makijażu. W ogóle tak wiem, inny kolor włosów. Nieistotne. Przez cały odcinek będziecie mogli typować, który makijaż według Was jest wart czterdzieści złotych, a który czterysta. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania i czy będzie pokrywał się z prawdą. Także lecimy do pierwszego makijażu. Jejku.
No to przede wszystkim rasa bardzo towarzyska. Ona dużo czasu tak i się przykleja do ludzi bardzo.
No widzę właśnie. No zobacz, jakie włosy.
No i nakładamy sobie podkład teraz.
Mhm. W trakcie całego makijażu była też prowadzona bardzo przyjemna konwersacja, ale też każdy etap nakładania nowego produktu był mówiony, z czego byłam bardzo zadowolona. No, ale chciałabym czasami powtórzyć studniówkę.
Ja też.
Ale no fajne wydarzenie, tylko szkoda, że tak szybko ta noc mija, nie?
<laughs> Mm, to prawda, bardzo. Ojej, Boże. Boże, ja chcę pieska, kochanie.
Ja go w ogóle bardzo szybko wzięłam, on był taki. Dobra, on był bardzo mały, on był malutki. I taki słodki. Tak, o tobie mówię.
<laughs> Pieski zawsze jak się mówi o nich, to tak od razu reagują fajnie.
No. Ty kochany jesteś piesek, prawda? Ale jeszcze jest młody, ale ogólnie to jest taka naprawdę rasa kanapowa. On to zjeść, siku na dwór i spać. I tak, i tak w kółko.
Mm, ale przyjemnie.
Miziu, miziu.
Mm. <laughs>
Teraz podsypuję sobie, ale tego nie będzie. <laughs> Nie bójcie się.
No wiadomo, wiadomo.
<laughs> Zmieciemy to. Ale sobie zabezpieczymy w razie. No i też fajnie, jak tak dużo tej powieki widać, jak tą kreskę taką robimy typową francuską.
Mhm. Ładnie.
Tak się poznaliście właśnie z młodych lat szkolnych? Wy we dwoje?
To w ogóle śmieszna historia jest. Kuba napisał na Instagramie, że szuka partnerki na studniówkę.
Aha, ale że tak ogólnie, czy konkretnie do ciebie?
Ogólnie.
Mhm.
No, a że Kuba nie jest z Kielc, ale chodził tam...
Ale napisałem, że dla kolegów.
A, że dla kolegów. A, no tak, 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 że szuka dla kolegów partnerek na studniówkę.
Aha.
No i ja stwierdziłam, że kurde, w sumie miałam swoją studniówkę fajną, ale też taką nie do końca powtórzyłabym ją drugi raz, poszłabym jeszcze raz, tak.
Tak. Poszłabym jeszcze, jak to by nie poszedł, no.
Więc właśnie napisałam do Kuby, że ja jestem chętna i że coś tam dla żartów, że mogę wysłać swoje C V, co tam zapewniam, że co gwarantuję i w ogóle tak śmiesznie.
Mhm.
No i Kuba chyba odpisał coś w stylu, że jakby, że tak dobre to C V, że woli chyba dla siebie je wziąć, czy coś takiego.
Okej, okej.
No i jakoś...
I tak już poszło.
I tak już poszło, że ja napisałam, okej, to w takim razie może spotkajmy się, poznajmy, żebyś wiedział w ogóle, z kim idziesz na studniówkę, żebym nie czuła się tak niezręcznie też i on też.
Fajnie. Mhm. Tak, że coś... Mhm.
Spotkaliśmy się i coś tam od razu zaiskrzyło na tym pierwszym spotkaniu.
Fajnie.
No, no nie wiem.
A no U mnie tak, u mnie tak było, więc nie wiem jak u ciebie, <laughs> no właśnie.
Ja bym... U mnie tak! Nie wiem jak u ciebie.
No nie miałeś takie od razu na tym spotkaniu, miałam takie, że o kurde, ale fajny chłopak. Nie miałeś tak? A pierwsze co on powiedział, jak mnie zobaczył, to w ogóle nie powiedział cześć ani nic, tylko wydawało mi się, że jesteś wyższa.
A, czyli wymagający tutaj kolega.
Tak. I, i pamiętam, że odpowiedziałam ci chyba, ale miło, czy coś takiego.
O, ale, mi, ale milutko od początku.
Tak. Dobrze, że nie skończyło się na tym, że ostatecznie tylko byliśmy razem na studniówce, a nie rozmawialiśmy ze sobą w międzyczasie.
Także pamiętajcie, wybierajcie partnerów, z którymi jest flow.
Tak. Pierwszy makijaż po całkowitym wykończeniu prezentował się następująco. Krótkie podsumowanie z mojej strony. Cały makijaż został wykonany naprawdę w bardzo profesjonalny sposób. Jeżeli chodzi o pomieszczenie, w którym był wykonywany makijaż, też było bardzo przyjemne, dobrze oświetlone. Była duża ilość produktów. Widać, że osoba, która wykonywała ten makijaż, znała się na rzeczy. Pewnie zastanawiacie się, jak ten makijaż prezentował się po kilku godzinach. Mam na sobie makijaż już trzy, nie, cztery nawet godziny i powiem Wam, że jest mi mega szkoda go zmywać, ponieważ uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie zrobiony. Dobrze też się w nim czuję i serio jest mi szkoda. No ale mus to mus, muszę to zrobić, ponieważ dosłownie za chwilę mam kolejny makijaż i serio uważam, że ten makijaż jest przepiękny i mega, mega szkoda mi go zmywać. No ale dobra, muszę to zrobić. Ten makijaż w ogóle bardzo, bardzo ładnie mi tutaj zakrył wszystko na mojej buźce. Także no, I'm sorry, I'm sorry. Tak prezentuje się po zmytym makijażu i powiem Wam, że naprawdę ciężko było mi go zmyć, więc naprawdę był trwały. Doczyszczam jeszcze to, czego mi się nie udało doczyścić ręcznie i powiem Wam, że no, <laughs> duża różnica, co? Bez makijażu. Także moja ocena tego makijażu, jeżeli chodzi o utrzymanie, wygląd i tak dalej, dałabym tutaj dziewięć na dziesięć. Byłam bardzo zadowolona. Tak się zastanawiam, czy Wy wiecie albo domyślacie się, jakiej wartości mógłby być ten makijaż. Piszcie koniecznie w komentarzu. A teraz przechodzimy do drugiego make-upu. Tutaj pozwólcie, że będę wtrącała się nieco częściej, ale na samym miejscu po prostu działo się dużo mniej, dlatego stwierdziłam, że Wam to teraz lepiej opowiem. Po przyjściu na miejsce umówiłam się z tą panią na makijaż studniówkowy i w ogóle na samym miejscu dowiedziałam się, że ten makijaż zajmie nam tylko trzydzieści minut. Rozumiecie? trzydzieści minut. Więc mojej lampce zapaliło się.
Mojej lampce zapaliło się.
Nie wiem, czy jest wart swojej ceny, tak szczerze. No bo wiecie, wy nie wiecie, ile kosztowało <laughs> ostatecznie. To wiecie się na samym końcu, także zostańcie. I długo się zastanawiałam nad tym, kurde, w pół godziny, co tutaj da się zrobić w te pół godziny. W ogóle pani, która wykonywała mi makijaż, nie mówiła po polsku, więc cały czas porozumiewałyśmy się po angielsku.
I just can tell about your step I'm doing.
Okay, right now I have only the Hydra Bomb, something like that, and nothing else.
Mm-hmm. Okay.
I przeszłyśmy do wykonywania makijażu i tutaj muszę Wam również powiedzieć, że pani też profesjonalnie podeszła do sprawy, ponieważ pytała mnie o moje upodobania, jak ja lubię się malować, ale też pytała o to, jaki chcę ten makijaż, bardziej rozświetlający czy matowy. Fajnie też dobrała podkład, więc ogólnie byłam zadowolona.
Shoe or some Light of the skin.
Okej. Sama zasugerowałam pani, żeby dorobić coś więcej na oku, żeby nie zostawiać tylko tuszu i cienia. Can we make also a small...
Wing?
Yeah.
Okay.
No i efekt końcowy tego makijażu prezentował się w ten sposób. Jeżeli chodzi o samą atmosferę i obsługę oraz sam salon i stoisko, to dałabym dziewięć na dziesięć. Jakby nie było rzeczy, która by powodowała, że mogłabym się czuć tam źle. Tak jak wiecie, bo albo nie, to tłumaczę od razu dla facetów. Większość makijaży jest wykonywana za pomocą gąbeczek, pędzli i takich różnych rzeczy. I ja przez chwilę zapaliła mi się lampka w głowie, czy aby na pewno pędzle, którymi maluje mi pani twarz, są umyte po poprzedniej osobie. Ponieważ nie były czyste, ale nie zauważyłam, żeby używała tych samych pędzlów, tylko inne, więc mam nadzieję, że oczy mnie tutaj nie zmyliły, bo inaczej bym dała tutaj dużo niższą ocenę.
No! God, please, no!
A jeżeli chodzi o sam finalny look tego makijażu, no to muszę Wam przyznać, że do końca nie jestem z niego zadowolona. Jako makijaż codzienny myślę, że mógłby się sprawdzić, ale jako makijaż, który miałby mi przetrwać całą noc, no to niestety, ale tutaj przyznałabym mu mega mało punktów. Nie był też na tyle kryjący, by zakryć moje niedoskonałości. Wiedziałam też trochę, że pani sobie oszczędza na produktach, ale w sumie nie patrzyłam na to pod takim kątem, że ktoś to robi celowo, ponieważ w przypadku pierwszego makijażu było podobnie, że widziałam, że pani nakłada mało tych produktów, ale uznałam, że tak trzeba po prostu i że dam temu szansę. Więc tak samo w przypadku drugiego makijażu pani naprawdę nakładała małą ilość tych produktów i przypuszczam, że też dlatego nie zakryły moich niedoskonałości, których jest wiele w ostatnim czasie. Wiem, że też mam wymagającą cerę, no ale też oczekiwałam tego, że skoro idę na studniówkę, no to chciałabym, żeby ten makijaż był jednak fajny. A jeżeli chodzi o jego trwałość, to tak prezentuje się mój makijaż po pięciu godzinach i powiem Wam, że osobiście jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. A moja ocena, jaką bym tutaj dała, to tak siedem na dziesięć. Okej, w tym momencie zatrzymujecie ten film i piszecie w komentarzu, który makijaż ile kosztował według Was. Dobra, y, jeszcze poczekam sobie chwilę. Napisałeś? Na pewno? Dobra. Myślę, że to nikogo nie zaskoczy, ale odpowiedź zobaczycie na moim Instagramie. <laughs> Nie no, żartuję. Ha! Zabilibyście mnie za takie coś. A więc odpowiedzią na to, który makijaż jest ile wart. Wygląda to w ten sposób, że pierwszy makijaż, na którym byłam, był wart czterysta złotych, a drugi czterdzieści, co w ogóle nie sądziłam, że uda mi się znaleźć za taką kwotę. I szczerze powiem, że jak na czterdzieści złotych to był naprawdę, naprawdę w porządku. Ten za czterysta był wykonywany przez osobę, która siedzi już bardzo długo w wizażu, a tutaj za czterdzieści był przez młodą dziewczynę, która widać, że jest zajawkowiczką i że stricte jakby maluje się sama w fajny też sposób i po prostu pracuje sobie w miejscu, gdzie może też malować innych. A skoro teraz jest odcinek dotyczący makijaży studniówkowych, to jak myślicie, jaki będzie kolejny odcinek na kanale? Ja już nie mogę się doczekać, aż w końcu zobaczycie, co odwaliłam.